Ukraińskie Słowo Witaj serdeczno i zapraszam do słuchania ukraińskiego mowa Ukraińskie Słowo W mikrofonie Anna Napawian Nasza programa realizuje się dzięki dotacji Ministra Wnętrznych Spraw i Administracji u ramkach Sojuzu w ramach projektu Sojuszu Ukraińców PIDLASHA. Dzisiaj u naszej programie będziemy mówić o koncercie ukraińskiej piosenki, jaki odbył się u Dobry Wódź u minowy a także o majsterklasie świątocznych prekras w Sotoczku nr 26 w Białostocie. Ostawajcie z nami! Співай для мене так, я не зможу відійти, і не зможу приспати всіх думок своїх, не співай для мене так, як ти можеш тільки ці. Твоя пісня безмежна, але не для всіх. Лети, моя пташко у своє небо, як не можеш, ти без нього та й лети. Лети, моя пташко, мої так треба, та все далі, далі, далі я Співай для мене так, як то між тільки ти. І не бійся за мене, як не якали свій, тільки квіти на вікні, залишаються мені, Тихо сплять на світанні от лиш колір чужий. Γιατί μου τα σκο Ja i, ty, ja i ty. Ja i ty. U minęłych dwóch Sojusz Ukraińcy w Pivlasza zorganizował trzy koncerty, jak i były ukraińskiej pisni widzili się one u Dobrywodii, tymięci, takraz noseli. Wystupali na nich ansambli, jaki powiązani z sojuszem ukraińców pidlasza, a także lokalni artyści. U programi pobawiamy u Dobrywody, gdzie z się z panią sołtys i Reną Jawdosiuk, a także z Sojuszu sojusz w pidlasza Marią Ryżyk. Dziś w naszej świetlicy no tako wielkie święto. Związek Ukraińców Podlasia organizuje koncert, to on je głównym organizatorom, my jako koło gospodyń takim wspierającym i to budę koncert zespołów tutaj z naszej okolicy, znają że z Bielska budut, Rodyna z Dubiarzyna, Dobryna z Byłostoku, Hiloczka. No i tak spotkałem się, tak sprawy dzisiaj zapusty. W naszej wiosce taka je, tradycja je po prostu, że, że mieszkańcy je aktywny. Teraz dodatkowo jeszcze powstało to je, no, w, dwa, w 2018 roku koło gospodyń, a to też nas bardzo wspiera, no bo mają fundusze na te działania. Pierwsze trzeba było coś tam duma, ty jak to zaszczo kupyty, teraz mają, że prościej. Ale u nas od bardzo wielu lat, jeszcze pominił lata osiemdziesiąte, to zawsze jakiś tam festyn był, turnieje były różne. Także tutaj mieszkańcy, jeszcze je pokolenie żywe, które kłonne do organizacji chętnie organizuje coś. corone verdi i corone cerboni i corone colore rimai da i, czerwony, i czerwony. Dwa moi, dwa oba Organizuje projekt Festiwale Kultury Ukraińskiej na Pidlarzy. I myśląc, w tym projekcie jest taki punkt: koncerty ukraińskiej muzyki. My starajemy się w roku na Oseń, i wieczory, zrobić takie koncerty w mniejszych miejscowościach. Na syłach, gdzie ludzie mają dużo czasu, no i chodzi o prosto, żeby one troszkę rozweselili je, te koncerty, takie przed zapustami, wrześnianymi. Możemy organizować te koncerty, dlatego, że jest wiele w jaki wykonuje ukraińską muzykę, ukraińską piśmie, tutaj miejscową i taką zachalną ukraińską. Ludzie domagają się, jeszcze takie koncerty odbywały się. I dlatego my teraz zorganizowaliśmy koncerty w Dobrywoji, w Tymianci i w Krasnym sołowi Na tych koncertach występują zespoły z Podlasia, kotorye śpiewają własny ukraiński folklor, a także estradę. U programie podamos się do sadoczka numer 26 u Białostocki, de wczoraj odbyły się masterclassy robienia świątecznych przekras. Najmłodsze didki wrze się do RIS-2 ta poczynają wczytcia kolatki. W programie spotkamy się z nauczycielką Aleksandru Iwaniuk, a także prowadzącą majsterklasy Julitą Charytoniuk. Zapraszamy do słuchania. Dzisiaj odbywają się w, w, w Sadoczku nr 26 majsterklasy z przykresów na jelenki. a także z świątecznych do chaty na Jarlenku. Tutaj w Sadoczku mają temu względem e, kalendarnego roku, i zawsze przed światem, e, taki własno robimy takie zajęcia, które związane z tematyką, jak na Wielkodzień, to na Wielkodzień robimy jakieś przekrasy, a jak e, tu teraz przed krystowym Chrystowym my je, to już no, taki okres, że zaczęły już śpiewać kolatki, wywczajemy ja Teraz, że ja pomyślałam, że zaproszę, żeby jeszcze ciekawiej było, to zaproszę gościa, Julitu Charytoniuk, Которая поведена і серкласи з прикрас. І прийшла до нас пані Юліта, яка приготувала різноманітні прикраси, чи то бомки, чи ланцюгі, або ще якісь інші прикраси, і разом спільно діти зробити таку гарну оздобу і забрати додому. Dzisiaj odbywają się zajęcia w Sadoczku numer 26, integracyjnemu Sadoczku nr 23 w 26 W wtorek, w następnym tygodniu, zajęcia będą odbywać się w Szkole Początkowej numer 9, przy ulicy Legionowej w Organizatorem zajęć jest Sojusz Ukraińcy Pidlasza w ramach projektu użaro Bye. Hey. I próbujemy robić takie prekrasy z papieru, ze sznurka, może z solomy, Jak będę, można z tymi męczymi robić. Ja na pewno w szkole będę robić i z solomy takie łańcuszki, no i może takie maleńkie pawuki. Okolicy to, że byli w chatach, no niekoniecznie na, na, na Jalyncy, ale w chatach pawuki kiedyś wiszali. No troszkę trzeba pomachać i troszkę trzeba pomachać z nożyczkami, z kleją, no, ale je takie chowory sami. Wsiohat robić i czy tam równo wycinają, czy nie, ale to nieważne, ważne, że one sami sobie zrobią, i zanysąd do, do domu i pokażą, czy to one sami zrobili. No to teraz można pójść do magazynu i kupić i, i matina na 5 czy 10 litr, a to je ozdoby. No to wiadomo, jak z papieru, to tam od rok albo dwa i można wreszcie wykinać. Ale to gdy można zrobić jeszcze lepszy, jeszcze z jakiejś bardziej wydumany. Także będę uczyć się prosto to, że jak tam korzystać nożyczkami, papierom, jeszcze można jechać tam wyginać w różne strony. No i to już to zanesło do domu i troszkę takich prekras typu, no takie ozdoby, żeby powiesić i łańcuszki. Ну там різних, то що кому зайде. Tymczasem nasza programa zawersuje się. Ukraińskie słowo realizowane jest w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia dzięki dotacji Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Ja już dziękuję za wspólnie prowadzony czas. Zostawcie na wse dobre. Słuchali wy program Ukraińskiej Mowy? Українське слово